Witam Państwa bardzo serdecznie w najlepszym kinie na świecie Cinema City w Lublinie. Ja mam na imię Maciek i przygotowałem w ukryciu przed moją kochaną Iwonką dzisiejsze nagranie. I niniejszym je prezentuję, ponieważ mam do wykonania bardzo ważną misję. Otóż, kochana Iwonko, chciałem Ci się oświadczyć w ten właśnie sposób i w tym właśnie momencie chciałem, żeby wszystkich Państwa oświadczyć. Kochana Iwonko, wiedziałem, że dla Ciebie pragnę żyć, dla Ciebie też kraść, dla Ciebie walczyć z całym światem. Bez Ciebie świat jest szary. Prawdopodobnie jesteś teraz, kochanie, troszeczkę zaskoczona, ale chcę, żebyś mi odpowiedziała na jedno proste, szybkie, krótkie pytanie. Czy zgodzisz się zostać moją żoną?
Tak, tak, tak!
Mam nadzieję, że Iwonka się zgadza i na wiele
Nie mogę zrobić zbliżenia.
Państwa zapraszam do wieczora.
To jest ten, chyba na tą ręką. No właśnie, ale nie działa.
Życzę udanego takiego opóźnienia. Życzę udanego seansu i miłego wieczora. Dobranoc.
Nie mogę tego.
Zrobisz.